Oryginalne koszulki angielskich klubów wraz z oficjalnymi nadrukami znajdziecie w sklepie naszego partnera Pod Stadionem. Wszelkie szczegóły na stronie internetowej w w w kropka pod stadionem kropka p l. Serdecznie polecamy.
Witamy Was po kolejce numer szesnaście, w której cały skład Hot or Not, jak jeden mąż wyłamał się szablonowi i podarował opaskę Cristiano Ronaldo. No rzecz jasna wiązało się to z tym, że mecz Liverpoolu oglądaliśmy zza kanapy, jednak ostatecznie triumfowaliśmy. No i Portugalczyk dał nawet wie-, jeden więcej punkt niż Mo Salah. A co mieliśmy emocje, to nasze. Także dzisiaj w dobrych nastrojach podchodzimy do odcinka i jesteśmy w składzie ja, Łukasz Maciejewski oraz Emilian Cichoń.
Witam serdecznie.
Kuby dzisiaj nie ma, Kuba obchodzi dzisiaj urodziny, także w komentarzu możecie życzyć mu wszystkiego najlepszego, a jako prezent dać łapkę w górę pod tym filmikiem. Także Kuba, sto lat, a my przechodzimy do kolejki numer szesnaście i podsumowania konkursu. I tutaj nagrody, czyli freebety o wartości dwadzieścia złotych wygrywają Chomik P P, Mateusz Kowalczyk, Patryk Nieckarz oraz Smakosz zero osiem. I Was prosimy klasycznie o zwrócenie się na nasze konto, e, Hot or Not F P L lub fanpage Angielskie Espresso na fejsie. No i klasycznie również, e, w ty-, tym razem też mamy dla Was konkurs, jak zwykle do wygrania freebety o wartości dwadzieścia złotych. Trzeba wytypować zawodnika, który zdobędzie najwięcej punktów w kolejce numer siedemnaście, ile to będzie, a także dać łapkę w górę pod tym filmikiem, a żebyśmy uzbierali sto łapek łącznie. Także to tyle, jeśli chodzi o klasyczny wstęp. Jeszcze na planszy pojawiły się kupony, które my stawiamy na rundę numer siedemnaście. Tym razem dobry kurs jest na Denisa, ponieważ jest to dwa dwa za over cztery i pół punkta. A szybciutkim krokiem przechodzimy do podsumowania składów z kolejki numer szesnaście. Jak tobie poszło, Emilian? Jest awans do jeden K czy nie?
Jeszcze nie, jest obecnie miejsce tysiąc dwieście pięćdziesiąt dwa. Miałem osiemdziesiąt sześć punktów z minus cztery, żeby kupić Ronaldo. Yy, ogólnie praktycznie cały skład zapunktował oprócz Joty i Jamesa, z czego Jota przed sławkiem, więc może dlatego mu się nie przyfarciło. Yy, a tak to nie mogę narzekać, Gallagher w końcu oddał po tych kilku kolejkach posuchy, więc jestem uber szczęśliwy.
No właśnie, no gdyby nie ten nieszczęsny Gallagher, to u mnie znowu by była zielona strzałeczka. No i dopóki on nie zagrał, to była, <laughs> ale po jego wyczynach, po jego piętnastu punktach już nie było szans. U mnie sześćdziesiąt sześć oczek, czyli całkiem w porządku, no ale minus osiem w związku z tymi tam wariacjami covidowymi, więc, y, net to jest to pięćdziesiąt osiem punktów. No i co do tego Ga-, Gallaghera, no to musimy wziąć go pod lupę, ponieważ jest to zawodnik, e, który, o którym mówiliśmy w poprzednim odcinku, że mamy mieszane uczucia aktualnie, ponieważ gra niżej, e, i faktycznie tak było, bo w kolejce, w kolejkach numer trzynaście, czternaście, piętnaście grał bardziej na, na ósemce niż na dziesiątce, no to teraz, tak żeby zagrać nam na nosie, no to Gallagher był najwyżej ustawiony w całej drużynie, oczywiście jeśli chodzi o średnią pozycję, i dał dwa gole. Także co z tym Gallagherem?
No tutaj mamy na razie dobre informacje, ponieważ zamiast Schluppa zagrał Hughes, który przejął rolę kontuzjowanego jeszcze Jamesa McArthura, ale ten też niedługo wróci do treningu, więc to są tylko dobre wiadomości, bo Gallagher nadal będzie mógł grać jako ten najbardziej ofensywny z trójki pomocników, aż tak jak tutaj wspomniałeś, czasem najbardziej ofensywny, naj-, najbardziej ofensywny piłkarz Crystal Palace, więc tutaj raczej bym się nie zastanawiał i go trzymał, czy bym go kupował.
No na pewno bym się zastanowił, ponieważ w tej półce cenowej nie ma wielu opcji, ale no na pewno warto mieć go na watchliście i śledzić jego poczynania.
Tym bardziej, że ten nieszczęsny Schlupp, który tak odbierał smak życia posiadaczom Gallaghera, jedzie niedługo na Puchar Narodów Afryki, więc odpadnie na jakiś czas. No i co do tego Gallaghera, no to, to jest spory paradoks, że gość w trzech poprzednich kolejkach robi, robił łącznie gorsze liczby niż w tej kolejce numer szesnaście, no bo X G plus X A miał wtedy zero przecinek czterdzieści siedem, a teraz w jedną kolejkę ma zero przecinek osiemdziesiąt dwa. Między kolejkami trzynaście a piętnaście oddał tylko trzy uderzenia, a teraz miał siedem, więc widzimy, jak ta pozycja determinuje ruch, jeśli chodzi o Gallaghera. I jeśli on gra wyżej, on daje punkty, więc musimy tylko liczyć na to, że jak najmniej będzie Schlupa, jak najmniej jakiegoś Milivojevicia, przy którym też Gallagher wyglądał gorzej, a te punkty na pewno przyjdą. No i możemy przejść dalej, bo tak jak powiedziałem we wstępie, był COVID w Tottenhamie, no i teraz troszeczkę się wyjaśniło odnośnie Spurs, ponieważ oni wrócili już do treningów, no ale za to pojawiły się kolejne przypadki, ponieważ są e, przypadki w Brighton trzy cztery, jest też kilka w Aston Villi, w United również się pojawiły, tam raczej spokojnie, bo jest to określone jako mało liczba, nie jest podane dokładnie ile, ale co, Emilian, jakie ty masz informacje na temat kowida na ten moment, czy coś jeszcze byś zaktualizował?
No w przypadku Manchesteru United ten podchodzi do tego z ostrożnością, bo tam masz zamknięty ośrodek treningowy, więc to może być takim no straszakiem przed następną kolejką, że może być przełożony mecz, więc raczej bym nie śpieszył się z kupowaniem tych piłkarzy. W ogóle bym przed tą kolejką trzymał te transfery jak najdłużej, żeby mieć w miarę jak najwięcej informacji przed samym kliknięciem transferu, żeby się nie okazało, że klikamy kogoś, kto nie zagra. Więc no, na razie nam pozostaje jeszcze czekać. Nagrywamy to w poniedziałek, więc jeżeli jutro jakieś dodatkowe informacje wypłyną, to będziemy was na bieżąco informować na Twitterze czy na Instagramie.
No w przypadku United to było prawdopodobnie bardziej takie prewencyjne działanie, by nie powtórzył się przypadek na przykład Tottenhamu. No jeszcze wracając do Spurs, no to mieliśmy też pytanie, e, czy trzymać Sona w składzie i czy lepiej może poszukać jakiegoś tańszego rozwiązania.
No na pewno trzeba poczekać na konferencję Antonio Conte, bo on raczej nam po prostu powie, czy Son jest już zdrowy, bo on był według mediów wśród tej grupy zakażonych, wśród tej grupy zarażonych, więc na pewno jeżeli będzie zdrowy i ten mecz z Leicester dojdzie do skutku, to chyba warto go przetrzymać przez te dwie kolejki, żeby potem znów się załapać na ten dobry kalendarz. No a tak to jeżeli się dowiemy, że Son dalej jest niedostępny, to można się zastanowić nad jego sprzedażą.
Ja sprzedałem i w sumie trochę żałuję, bo kupiłem Fodena, e, który też wszedł z ławki teraz i dał jeden punkt. No a co do Sona, no to jeśli faktycznie by było, by była potwierdzona informacja, że on wraca, chociaż wiemy, że tak jak Emilian powiedział, że on był na tej liście zawodników, którzy według mediów miały kowida, no i to by się wiązało z dziesięciodniową kwarantanną, więc by nie wrócił na ten mecz.
No ale jeśli wróci, no to na pewno nie warto go sprzedać pod żadnym pozorem, bo no po prostu niedługo będzie kolejka numer dwadzieścia jeden, czy, czyli ta prawdopodobna, w której mecze Tottenhamu będą odrabiane, no i po prostu będą podwójne kolejki, stąd te punkty Sona wrócą i nie warto go sprzedawać. A co do tego, czy warto sprzedawać, czy nie, no to możemy przejść dalej i mamy obronę Chelsea, ponieważ w ostatnich kolejkach oni wyglądają dużo gorzej. Dość powiedzieć, że w czterech ostatnich rundach oni stracili siedem bramek, zaś między kolejką pierwszą a dwanaście, czyli w pierwsze dwanaście kolejek, stracili ich tylko cztery. Te liczby są no po prostu druzgocące, jeśli chodzi o to, ile Chelsea traci bramek. No i co z tą podwójną obroną Chelsea, bo to już nie wygląda tak dobrze. Sam James w ostatnich czterech kolejkach zdobył tylko jeden punkt.
No jeżeli miałbym podwojoną obronę Chelsea, to raczej powoli bym, powoli bym z niej wychodził, ponieważ no oprócz tego, że Chelsea jest trochę pod formą, nawet może i trochę więcej, do tego dochodzą kontuzje w środku pola, bo widać ten brak Kovacicia albo Kante, jeżeli do tego dochodzi fakt, że jeszcze Jorginho gra z bólem bodajże pleców, nie pamiętam dokładnie, której części ciała ma kontuzję, więc to na pewno też przekłada się. Do, oczywiście nie ma Chilwella, to też jest duża strata dla defensywy, więc raczej z podwojenia bym wychodził, chociaż akurat w tej kolejce byliśmy świadkami tego, że podwojenie działało, ponieważ prawdopodobnie dwie z trzech najpopularniejszych opcji zapunktowały z obrońców Chelsea, ale wiadomo, tutaj to trochę szczęśliwie chociażby ten Rüdiger, bo raczej nie w każdej kolejce będzie, będzie faulowany dla, będzie faulowany na rzut karny, ale ja bym przynajmniej w moim osobistym odczuciu powoli z obrony Chelsea wychodził. Do tego dochodzi ten kalendarz, bo w zasadzie następne dwie kolejki to jest Everton i Wolves, to są bardzo dobre fiksy pod złapanie C S A. Następnie jest Aston Villa i Brighton, no to też są jak na, na klasę zespołu, jaką jest, jakim jest Chelsea, tutaj też można złapać C S A, ale no na pewno jest to trudniejsze zadanie niż taki Wolverhampton, który ostatnio ma spore problemy z ofensywą. No i od tej dwudziestej pierwszej kolejki wraz z początkiem roku wchodzi kalendarz, który można nazwać ścieżką zdrowia, ponieważ to jest Liverpool City, Tottenham, potem mamy dwa blanki, więc tutaj już raczej nie będziemy mieć, nie będziemy chcieli mieć żadnego z obrońców Chelsea, a co dopiero podwojenie.
Jeśli chodzi o Chelsea, no to warto zauważyć, że oni nie dostają więcej strzałów niż to było wcześniej, ponieważ między rundą jeden a dwanaście było to dziewięć sześćdziesiąt siedem strzałów na mecze, na mecz, zaś teraz jest to dziesięć. W celne to też jest równo po sześć. Także jeśli chodzi o strzały, no to jest tak samo, nic się nie zmienia, tylko chodzi bardziej o ich jakość. Chelsea popełnia bardzo dużo błędów, też indywidualnych, no i to po prostu determinuje, że Chelsea traci tyle goli. Jeśli chodzi zaś o samą liczbę uderzeń, no to to zostaje tak samo, także możemy liczyć, że jeśli Chelsea bardziej się skoncentruje, no to po prostu wróci. Zaś z drugiej strony, tak jak, tak jak Emilia mówisz, ten gorszy kalendarz się zbliża od kolejki numer dwadzieścia i tam będzie też, tak, tam będą też klubowe mistrzostwa świata, także z tego podwojenia obrony Chelsea i tak będziemy wychodzić. I nie wiem, czy teraz nie jest na to dobry moment, szczególnie jeśli ktoś nie ma y, Joty, bo jeśli ktoś nie ma Joty, to wchodzi w Robertsona, który ostatnio robi, punk- robi punkty i liczby nawet lepsze niż Trent.
No wejście w podwojoną obronę Liverpoolu może być fajnym wyprzedzeniem szablonu, bo wydaje mi się, że dalej potrojenie w postaci Joty i Salaha Jest po prostu w większości składu, więc to jest na pewno dobra alternatywa, zwłaszcza że Jota już powoli może kończyć swoją przydatność do użytku, ponieważ no, wróci do treningu Firmino. Wiadomo, że za chwilę jest Puchar Narodów Afryki, znów będzie grał, ale też nie wiadomo, jak atak Liverpoolu będzie działał w zestawieniu Jota, Firmino, Minamino zamiast Mane i Salaha. Oczywiście to jakoś spadnie, więc tutaj może też tak sobie wmawiamy ciągle, że no wyjadą Salah z Mane na Puchar Narodów Afryki, to tam Jota pewniakiem będzie punktować. A nie powiedziałem, że właśnie bez Salaha i Mane ten Liverpool będzie przynosić wiele punktów w ofensywie.
Robertson bardzo imponuje w tych ostatnich kolejkach, szczególnie tego współpraca z Mane. Oni, oni tam dobrze się uzupełniają. Mane często gra piłkę do Szkota, by, gdy ten obiega sytuację. I widzimy to też po liczbach, bo, bo w czterech ostatnich kolejkach on ma więcej wykreowanych okazji nawet niż Trent, ponieważ on ma dwanaście, Trent miał dziesięć, ma najwyższe expected goals plus i expected assist łącznie niż ten cały szablonowy tercet James, Cancelo i Trent. Także jeśli ktoś nie ma Joty, no to mi się wydaje, że Robertson jest w tym momencie must have'em, bo wrócił do tej formy z sezonu, gdy z Trentem robili powyżej dziesięciu asyst w sezonie. No i wprawdzie widzimy, że jeśli chodzi o Szkota, no to on nie oddaje, nie oddaje przecież dużo uderzeń, no ale wszystko raczej ściąga na asysty i w tych czterech ostatnich meczach miał aż trzy. Także jeśli ktoś nie ma Joty, to powtarzam i, i macie środki, to Robertson w tym momencie jest pewnie jed-, jednym z najlepszych transferów i jedną z najlepszych różnic, ponieważ też e, defensywa Liverpoolu jest bardzo mocna i, no i widzimy to po liczbach.
No i też Robertson jest magnesem na bonusu, to jest też na, pe- na pewno jakaś przewaga, zwłaszcza że posiadanie Trenta jest obecnie tak dużo, że czyste konto Liverpoolu nam praktycznie szkodzi niż pomaga.
Także jeśli ktoś ma podwojoną obronę Chelsea i trochę środków w budżecie, to wydaje się, że jest to ten tak zwany no-brainer. I nawet jeśli ktoś ma jednego obrońcę Chelsea i wolny transfer, to czy ty byś na przykład nie kliknął, nie kliknął teraz y, Robertsona za Jamesa?
Teraz chyba jeszcze nie. Po prostu wydaje mi się, że przynajmniej tego jednego obrońcę Chelsea warto mieć przez to właśnie posiadanie, bo jeżeli mimo wszystko Chelsea złapie C S A w następnych kolejkach, a my nie będziemy mieć żadnego, to po prostu nas to bardzo zaboli. Nawet pomimo czystego konta Robertsona i Trenta. Ale na pewno warto mieć to z tyłu głowy, że za jakieś dwie, trzy kolejki można poszukać transferu, żeby zrobić taką podmiankę. Zwłaszcza że Robertson nadal jest uber różnicą. W tej chwili jego posiadanie wynosi zaledwie trzy procent, więc tutaj jest naprawdę pole do wykorzystania tego.
No właśnie mieliśmy też pytanie, co zrobić z Reece'em Jamesem. Y, czy wymienić go nawet na kogoś, y, nawet nie na Robertsona, ale na przykład na kogoś z obrońców United czy Aston Villa.
No nie wiem, znaczy większość z nas ma jeszcze na nim pobudowane duże value, ponieważ kupowaliśmy ich wcześniej, albo w miarę wcześniej, plus ta jego cena ciągle rosła. Trochę szkoda go od razu wywalić, ma ten spadek formy, ale dalej wydaje mi się, że to jest jeden z lepszych opcji na najbliższe dwie, trzy kolejki, dopiero potem, jeżeli dalej będzie zawodzić, na pewno można rozważyć. A po prostu jeżeli chcemy jakiegoś obrońcę Chelsea, czy Manchester United, czy Aston Villa, to są tańsze alternatywy, które można upchnąć chociażby za jakiś czwarty, piąty slot w pomocy, choćby ten Diogo Dalot dalej jest opcją. Oczywiście, jeżeli dostaniemy informację, że United i Aston Villa normalnie mecz zagrał w następnej kolejce, A w przypadku Aston Villa, no wiadomo, Cash jest droższy, ale Matt Targett dalej za cztery i sześć jest bardzo dobrą opcją, zwłaszcza że wykonuje rzuty rożne, też, też gra wysoko, więc opcje z tych defensyw można rozważyć w innym slocie, po prostu nie jest akurat za zawodnika Chelsea czy innego obrońcy.
Co do jeszcze tego Jamesa, no to myślę, że na pewno bym nie wychodził w tym momencie. Teraz jest Everton, który wprawdzie ostatnio gra lepiej już jeśli chodzi o ofensywę, szczególnie od kiedy wrócił Doucouré. No ale później jest Wolverhampton, które w ostatnich meczach oddaje najmniej strzałów ze wszystkich drużyn, także tam możemy liczyć na czyste konto. Dalej jest też Aston Villa i Brighton, także myślę, że jest szansa na te punkty i James, wró- James wróci. James po prostu nadal kręci liczby, jeśli chodzi o ofensywę, nadal jest aktywny, także to po prostu jest gorsza seria i czekamy po prostu, aż się odbije, ale nawinąłeś temat Aston Villa i to jest też ważny, ważny punkt tego odcinka, ponieważ oni w, koń- w końcu wchodzą na, na dobry kalendarz za Gerrarda, ponieważ kolejne pięć spotkań to Norwich, Burnley, Chelsea, Leeds oraz Brentford. No i patrząc na to, że mimo tego, że oni grali w tych pięciu pierwszych spotkaniach z dobrymi e, rywalami, ponieważ było to Brighton, Crystal Palace, City, Leicester i Liverpool, a mimo to oni kręcili bardzo dobre liczby, jeśli chodzi o szczególnie obronę, to czy ty widzisz w tym momencie e, taką konieczność, by kupować któregoś z obrońców Aston Villa?
Konieczność? Nie, ale wydaje mi się, że jeżeli ktoś szuka różnicy, to Aston Villa jest świetnym polem do ściągnięcia jakiejś różnicowej opcji i w obronie, i w ataku, ponieważ Ollie Watkins może być alternatywą dla choćby Jimeneza czy Wilsona, jeżeli ktoś ich jeszcze trzyma. Za Antonio, no w sumie też, tylko bałbym się bez niego mimo wszystko grać, chyba że mamy na przykład Bowena i Antonio, to wtedy można pomyśleć. Ale wracając do obrony, ja sam mocno rozważałem Casha od jakichś dwóch kolejek, że właśnie na teraz bym go kupił za Williamsa i mógłbym wtedy grać czwórką obrońców. Ewentualnie rotowałbym, miał po prostu szeroką ławkę, ona się zawsze przydaje przy takim natężeniu spotkania, jakie nas czeka, zwłaszcza teraz, kiedy zawsze mogą nam przełożyć mecz nawet, na, nawet po deadline'ie. Po prostu w przypadku Aston Villa już wspominaliśmy, że Gerrard mocno stawia na wahadła, na boki obrony, gra one wysoko. Widzimy w tych ostatnich meczach, jak ofensywnie gra ten Matty Cash. Sam go, tak jak powiedziałem, rozważam go bardzo. Nawet pomimo tego ostatniego meczu z Liverpoolem, gdzie tam chyba miał, chciał po prostu tego karnego strasznie dla Salaha, może go miał tak kapitanie fantasy. Ale wydaje mi się, że dalej naprawdę warto mieć na rozwadze któregoś z wahadeł z Aston Villa, ponieważ naprawdę to mogło być spoko punktem na bliższych kolejkach. Praktycznie kalendarz do wiosny jest bardzo dobry, z jakimiś pojedynczymi tylko meczami z czołówką. Więc naprawdę warto rozważyć, zwłaszcza że Emiliano Martinez jest bardzo drogi, więc ciężko w niego zainwestować chociażby.
No tak, my przytaczaliśmy już nieraz te liczby Gerrarda, jeśli chodzi o jego pobyt w Rangersach i tam, szczególnie jeśli chodzi o grę defensywną, było bardzo dobrze, on przez cały sezon stracił tylko dziewiętnaście bramek. No i od razu widać, jak to też się zmieniło w Aston Villa, bo Mimo tych cięższych rywali, no to oni na przykład byli na siódmym, na siódmym miejscu pod względem straconych goli w tym okresie za Gerrarda, czyli w pięciu ostatnich kolejkach. Jeśli chodzi o strzały celne, byli na dziewiątym miejscu, jeśli chodzi o strzały na ich bramkę, byli na szóstym miejscu spośród wszystkich drużyn z Premier League. Także ta obrona trzyma się mocno, a skoro Cash czy Targett grają bardzo wysoko i notują całkiem spoko liczby w ofensywie, ponieważ nawet Cash w, w tym poprzednim spotkaniu przeciwko Leicester mógł mieć dwie asysty, no w sumie jednej był no naprawdę o krok, bo tam po prostu Konsa drasnął piłkę i przez to nie miał asysty właśnie Polak. Także oni obok Robertsona są na pewno jednymi z największych różnic, jeśli chodzi o kolejne rundy. Ale co do Watkinsa, bo to też jest bardzo ciekawe i też mieliśmy właśnie pytanie, czy warto podmieniać w tym momencie Antonio na Watkinsa. I tu mam spory dylemat, bo Jamajczyk jest bardzo ociężały w ostatnich rundach. Widzimy to też między innymi po tym, że on ostatniego gola strzelił w kolejce numer dziewięć. Liczby też generuje mniejsze, Bowen wydaje się dużo lepszą opcją, no jednak przy tym kalendarzu y, trochę po prostu aż szkoda, jeśli go trzymaliśmy przez taki czas.
No właśnie przez ten kalendarz go szkoda wywalać. Jeżeli miałbym Bowena w składzie, to bym na pewno zastanowił się nad tą podmianką. Oraz gdybym wiedział, oczywiście znowu wspominamy o tym, że nie jesteśmy pewni, co z tym meczem Aston Villa, kto tam ma COVID. Ale statystyki obu napastników są bardzo podobne, tak jak już od kilku odcinków wspominamy, nie ma dużo alternatyw, więc jak się jakaś pojawia, to na pewno warto ją mocno rozważyć. I w zasadzie tyle, no ja bym, mówię, rozważył tylko, jeżeli miałbym jakieś, jakikolwiek inny asset z ataku West Hamu, żeby mieć jakiekolwiek inne pokrycie z ewentualnych punktów młotów. No, a w zasadzie Watkins jest jedyną ofensywną opcją Aston Villa, jaką możemy polecić, ponieważ w pomocy wiemy, że Buendia czy inne, inni pomocnicy zawodzą, a taki Bailey, który miał udane przetarcie po tym jak wrócił po kontuzji, znowu jest kontuzjowany, to w sumie z pomocników tylko możemy tych za cztery i pół polecić, bo Jacob Ramsey i Douglas Luiz wyglądają spoko, ale z drugiej strony czy chcemy specjalnie dopłacać zero jeden względem Gilmoura czy Brownhilla, żeby mieć rezerwowego pomocnika, który wejdzie jeden na dziesięć spotkań i akurat wtedy może zapunktuje, no raczej średnio.
Takim minusem, jeśli chodzi o Watkinsa, jest na pewno to, że wraca Danny Ings. I kto wie, czy właśnie Watkins nie wyląduje na skrzydle, a w takim razie wiadomo, no nie lubimy, gdy napastnik gra gdzieś out of, out of position cofnięty. No szczególnie przypomina się teraz sytuacja Kinga, który, o którym się mówiło cały czas, że jednym z jego atutów jest to, że gra wyżej niż Dennis, a on ostatnio grał jako lewy wahadłowy bardziej niż w ogóle nawet lewy skrzydłowy, podczas gdy Dennis był na szpicy. Także w przypadku Watkinsa nie byśmy, byśmy nie chcieli chyba powtórki z rozrywki.
No pytanie, jak bardzo powinniśmy się bać tego Watkinsa skrzydła, bo w zasadzie pierwszy mecz Gerrarda w Aston Villa to był Ings na dziewiątce i Watkins jako schodzący napastnik z lewej strony boiska i praktycznie miał część większych kontaktów w polu karnym, bodajże od Ingsa miał też przecież gola.
Więc no to może równie dobrze zadziałać. W końcu Watkins tak grał jeszcze za czasów Championship, dopiero go w tym ostatnim sezonie przed transferem chyba zrobiono z jego napastnika, więc to nie musi być aż tak straszna opcja, jak ją malują jako ten skrzydłowy. No nadal według mnie można rozważyć, bo dodatkowo ten Ings no, dalej nie zachwyca, więc może jest jakaś szansa, że będzie częściej rotował z jakimś innym skrzydłowym. I wtedy Watkins by częściej grywał na tej dziewiątce.
Patrząc na to, jaką mamy w sumie aktualnie posłuchę w ataku, no to każda opcja jest dobra, bo tak naprawdę mamy Ronaldo i Denisa czy Kinga. No także na pewno fajnie zwrócić się ku Watkinsowi, no ale tak jak też Emilian powiedział, to nie jest żadna konieczność, cała Aston Villa nie jest koniecznością i możemy spokojnie ich obserwować, tym bardziej, że no to są po prostu turbo różnice w tym momencie. Także Aston Villa zamykamy, a przechodzimy już do pytań i pierwsze z nich, kto za Cancelo na następną kolejkę? No i to jest w ogóle ciekawy case, ten Cancelo, bo on już został sprzedany przez trzysta tysięcy menedżerów i ja się pytam, jak, jak, po co, czemu, dlaczego?
No najlepszym zastępcą dla Cancelo na następną kolejkę będzie Livramento, ponieważ większość z nas ma go na ławce i akurat ma przyjemny fix. Wiadomo, z, z Willem Caballero i z Gallagherem w formie może być trudno o czyste konto, ale na pewno lepiej, żeby wypadł w tej kolejce Cancelo niż w poprzedniej, wtedy byśmy musieli grać na Arsenal chociażby. No i tak jak tutaj powiedział Łukasz, no nie warto go sprzedawać, większość z nas ma na nim pobudowane value, do tego wraca za kolejkę, dalej będzie miał pewny skład, dalej będzie dużo kreował i uczęszczał w ataku, więc no nie ma najmniejszego powodu, żeby go sprzedawać w tej chwili.
Totalnie nie ma najmniejszego powodu, by wychodzić teraz z Portugalczyka. To jest tylko jeden mecz Banicji za pięć żółtych kartek, także spokojnie niech poczeka na ławce, bo on prawdopodobnie jest drugą najlepszą opcją w tym momencie po Trencie i gdzieś tam na poziomie pewnie Robertsona. A którą opcją w kolei jest Reguilon, na którego tak czekamy i kto za niego ewentualnie, jeśli, jeśli on miałby nie zagrać?
No to już tutaj wspomnieliśmy, Dalot na pewno jest opcją, jeżeli Manchester United będzie normalnie rozgrywał spotkanie, do tego cash lub target. No i jeżeli ktoś ma budżet i nie ma Joty, to możemy tutaj tego Robertsona pchać na, na Newcastle.
A Masuaku, bo też jest pytanie o Masuaku.
No, znaczy nie ryzykowo, wydaje mi się, że, że Cresswell niedługo wróci, już bodajże trenuje. Dodatkowo dziś mi się obiło o oczy na Twitterze, że Emanuel Longelo, jakiś junior z Akademii West Hamu, to będzie chyba mój nowy ulubiony junior West Hamu po Omideko.
Mube Obideko legendarny.
Tak, mój ulubiony jak dotąd. Ponoć zagrał bardzo dobre spotkanie z Dinamem Zagrzeb w Lidze Europy i też jest rozważany jako, dla, jako alternatywa na lewą obronę, więc tutaj z Masuaku bym nie ryzykował. Jak już chcielibyśmy obrońcę West Hamu, to na pewno Coufal jest opcją, która też będzie grała ofensywnie i ma pewny skład przy kontuzji Johnsona.
A skoro mówiłeś o tym, że e, można też kupować Robertsona i podmieniać za Jotę, to czy kupowałbyś Maddisona za Portugalczyka?
No, już wspominałem o nim, że Maddison to nie jest opcja do fantasy. Niestety nagle coś mu przeskoczyło w głowie i zaczął punktować. Zresztą jak Mason Mount, którego też zawsze odradzałem.
Ale akurat tak się składa, że nawet jeżeli chcielibyśmy w niego zainwestować po tych trzech dwucyfrówkach w ostatnich trzech meczach, to dalej patrzymy na kalendarz i w zasadzie do końca sezonu, no może nie do końca, do, do kwietnia Leicester nie ma dobrego kalendarza, bo zawsze albo jest seria słabych meczów, tak jak teraz praktycznie do końca roku są same trudne mecze oprócz Evertonu. Potem mamy dwa dobre fiksy i znowu są słabe mecze, ewentualnie przeplatanka dobrych ze słabymi, więc raczej bym nie inwestował w Leicester w tej chwili, a szkoda, bo też mnie w sumie zainteresował Harvey Barnes i Patson Daka jako opcję. A co do Maddisona, no nawet jakby był lepszy kalendarz, to pamiętajmy, że przed tą serią dwucyfrówek on grał po czterdzieści pięć minut, po dziesięć minut, często był zmieniany już po godzinie gry, więc po prostu teraz ma lepszy moment w sezonie, więc może po prostu taki akurat mu się trafił i za chwilę znowu będzie zjazd formy.
No kwestia tego, ile właśnie ten lepszy moment potrwa, bo teraz to on e, gra troszkę jak Bernardo Silva, ponieważ nie robi liczb, a e, są gole, są asysty, e, więc no, ja patrząc na jego grę, on ma spory luz. Także nie wiem, czy bym go aż tak skreślał, jak ty to mówisz.
Na pewno nie skreślałbym go jako z opcji fantasy, jak już zaczął dowodzić jakieś liczby, ale no w tej chwili bym go skreślał, bo no raczej nie chcemy go kupować na Tottenham, Everton, City, Liverpool. Już prędzej bym go rozważył właśnie na te y, trzy mecze po nowym roku z Norwich, Burnley, Brighton i potem się zastanawiać, czy y, warto go przetrzymać przez Liverpool i West Ham, żeby potem znów mieć ten kalendarz trochę w kratkę, ale już na pewno lepszy niż te najbliższe cztery kolejki.
No to ostatnie pytanie, e, czy jest sens trzymania Antonio, bo e, może to wyznaczyć też oczekiwanie na Calverta-Lewina, który ma wrócić na Boxing Day.
No to może być też oczekiwanie na Patryka Bamforda, jeżeli wróci, ponieważ chyba nie jest to aż tak poważna kontuzja, a Leeds ma dobry kalendarz od dwudziestej, dwudziestej pierwszej kolejki. No, można go przetrzymać, akurat będzie właśnie to miejsce na D C L-a. No i jest też szansa, że już do tego czasu Rafael Beniteza nie będzie w Evertonie. Wydaje mi się, że to kwestia tylko kilku meczów, kiedy będzie zmiana trenera i może to jakoś wdrgnie coś w tą drużynę i może efekt nowej miotły ze zdrowym D C L-em będzie świetnym momentem na inwestycje.
Tylko że w tym Evertonie coś drgnęło, jak wrócił Doucouré, więc nie wiadomo, co będzie z Benitezem.
No co do Doucouré, to warto wspomnieć, że asystę miał. Więc już wraca na właściwe tory, no Zaha będzie znowu opcją. Tylko mówię, tutaj pewnie Benitez musiałby być zwolniony.
No właśnie, czy, czy Everton niedługo wróci jako opcja, ponieważ oni od rundy numer dziewiętnaście, czyli od Boxing Day, czyli od wtedy, kiedy wraca Calvert-Lewin w teorii, mają Burnley, Newcastle, Brighton, Norwich, Aston Villa, Newcastle, Leeds, Southampton. Same zielone mecze przez dwa miesiące. No i wtedy pewnie będziemy wracać znowu do Evertonu, jeśli oni by wrócili do gry. Tym bardziej, że Calvert-Lewin w tych trzech pierwszych meczach, w których grał w tym sezonie, w każdym zdobywał gola. Także ja na pewno na niego czekam, bo dopóki miałem go w składzie, to mi dobrze szło.
No a ja tak w sumie nie wiem, bo póki go nie miałem w składzie i nie mogłem go kupić, to mi idzie bardzo dobrze, <laughs> więc Trochę sceptycznie do tego podchodzę, ale na pewno od tej dziewiętnastej kolejki fajnie, jakby Everton znowu zaczął punktować ta ostatnia, te ostatnie dziesięć meczów z jedną z wygraną na pewno nie zastrajają. Mogliby chociaż punktować fantazję, nawet pomimo porażek, to na pewno byśmy nie pogardzili, bo naprawdę szkoda, że taki kalendarz się marnował.
Dobrze, także czekamy na Everton od rundy numer dziewiętnaście, może coś im przeskoczy jak Maddisonowi, a tymczasem kończymy ten szybki odcinek. Mam nadzieję, że wrzucimy go na streaming jak najszybciej, mamy nadzieję, że będzie to do dwudziestej pierwszej, także spieszymy do montażu, życzymy zielonych strzałek, czekamy na łapki w górę, komentarze i do usłyszenia.